Siemanko, ja jestem Melody i to jest nasza nowa seria Zagrajmy Far Cry 3. Tak. Moim zdaniem, co widziałem różne gameplaye, gra zwala, gra jest w kosmos normalnie, przepraszam za to. Czekajcie, nie jest za głośno? Nie, dobrze. Naprawdę, gra jest magiczna. Z tego, co ja widziałem. Naprawdę. I z tego, co wiem, to niby my to widzimy, a on to pokazuje ten psychol na tablecie. Później mu ten tablet kradniesz czy coś. Nie wiem. <laughs> Naprawdę. Uczyłem się od najlepszych. Dobrze, jedziemy.
You ever think you're crazy, huh?
O, no miałem rację.
Hmm? Jumping out of airplanes.
No, ptak, jestem ptakiem. A ty jesteś psycholem.
That is crazy.
Cześć.
I like this phone.
Guard? Nie, jak on ma? Grant?
This is a nice fucking phone.
No, Grand. Czemu nie? Ja chciałem siebie zobaczyć.
What do we have here?
Jestem Jason.
Grant
Mama i tato mocno was kochają.
and Jason.
No.
From California, huh?
Nie, nie mówiłem nic. Nie lubię cię.
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive.
Ale by nie on, gra by była nudna.
And that's good because I like expensive things.
Ty, kopnąłbym cię.
I'm sorry, what did you say?
Wiesz?
What did you say?
Kopłem cię.
Do you want me to slice you open like I did your friend?
On był w wojsku niby.
Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye!
Patrz mi się w oczy.
You're my bitch. I rule this fucking kingdom.
Jestem cicho.
Shut the fuck up or you die.
Coś mówi? Nie wiem.
What is it, Jason? Jason, what is it?
No.
Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you?
Taka fajna wyspa.
You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
A ty jesteś takim psycholem.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy tree.
Masakra. Normalnie.
But hermano, down here,
Psychol. No.
down here,
Piach, no fajny, fajny, fajny jest.
you hit the
Patrz mi w oczy. Patrzę. Patrzę.
<laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you
Patrzę. Nom.
and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Was. Aha, on ma was.
Stop scaring the hostages.
Was, psychol.
I need you to take care of the rejects.
Psychol pierwszy. <laughs>
I just hope that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends.
Pa, pa, bye, bye, cześć. Nie wracaj.
Stop. Bye-bye.
Ci zarąbię.
Get you every fucking time, man.
Też to widzę. Czemu po prostu tego nie rozwalimy? Jak to jest bambusów? Pa! Jaki kozak. No, zgodzę się z tobą. Teraz mnie odwiąż. Brawo. Ej, ale tam stoi ten. Musimy znaleźć resztę.
How? What?
Okej, zawołam go.
Hey, over here!
Okej.
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Jak mu dał w dupę.
Holy fuck.
Jezu, jakim jestem ciotą. Boże, on nie żyją. On nie żyje. Oni też się chcieli zabić. Kopnij go. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa. Tak. Dobra. Tu jesteś. Nie przeklinaj. I co klniesz?
Jay, you okay?
Okej. Okej. Czekaj, bo chcę do niego podejść, bo niby coś tam nagrywał let's playe i za daleko od niego odszedł i mission failed. Przykro mi. Z tego powodu. No nie uciekaj. Kapycza ucieka mi. Je, to są psy? No. Stój, stoję. Idę. O, świniaki. Ale ją rżnie. Masakra. Dobra, lecimy, leć, leć, stary. O, i tutaj jest najgorszy fail. Widzieliście? Noga mu została w tym. Okej, ile kurzu, czy to coś? Nie wiem. Dobra. C. Łap nasze kraty. Okej. Fajne. Dobra, jesteśmy złodziejami. Sweet. Okej. O, kolejny strażnik. Znowu klniesz? No, po prostu wyłączę napisy.
Him out of our way. Throw a rock.
Rzucę kamieniem tam. Te. Trafiłem.
Hi.
What the hell? Dobrze.
Okay.
Dobrze.
Let's move.
Ruszamy. Dobra, już idę. Okej. Co to? Skąd on to wiedział? Okej, co my tu mamy? Fuck!
Oh,
O lol.
holy shit.
Dostał chłopak.
Oh God, I can't do this.
No co jest i taką ciotą?
Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you.
No, nie znajdziemy ich, chyba.
So pull it together.
Dobrze? No.
Okay? Okay. I'm sorry.
No. No, mrugnij oczami. Bawcie się i lecimy dalej. O, każdy z nich to psychol, widać. Tam był ten psychol. Fuck. Lol, myślałem, że on we mnie strzela.
So there we were, waiting for you.
Weszłem? C, kucnij. Ile gajdzi.
Hide in the plants.
<laughs> Od kiedy to się nazywa krzak? <laughs> Lol.
This is a fucking nightmare.
No, każdy z nich to psychol.
We have to get past him.
Musimy go minąć gdzieś tam kamieniem.
Throw a rock.
Gdzie?
Then no one can reach. When you have that gun, someone's here, then they will know you are a very serious person.
Łap.
And when they come correct, then you will see. All right. Let's go. Okay.
Dobra, idziemy. Nie chcę tego zepsuć. Tam w pierwszym z ostatnich odcinków. Nie no tak, w piątym odcinku mogę dednąć. No gdzie uciekasz? Ale nie w pierwszym. Dobra. Ale fajne, nawet na... Chyba ja mam, ustawiłem na niski, żeby było więcej FPS-ów. Nie, ja mam na średnich. Aha, no i mogą być lekkie cięcia. Bo jest na średnich. Chciałem dać na niskie, ale już mi się nie chce. Dobra, jestem cicho. A ty? Stoję. Tylko nie zdechnij nigdy, bo ja się boję być sam. Okej, trwa zapisywanie. Dobrze. Gdzie jesteśmy?
Where are we? Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Okej.
Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home.
Potem wrócimy do domu, spoko. Oj, on chyba już nie wróci.
Spacja, spacja!
No! Stay with me, Grant!
Nie!
Please, don't die.
Nie!
Hold on, Hold on.
Nie! No nie!
No, no, no! Grant! Grant!
No nie!
I like that. No, I respect that. I'm gonna 30 seconds.
Oj. Shit!
Jungle doesn't eat you up alive. I will. Fucking death! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck!
Spieprzył.
Run, Forrest! Run!
O lol. Jak to fajnie wygląda. Lol. Ej, miało być 30 sekund.
Run, Forrest! Run!
Shit. Słyszę psy nawet. Shit. Jakie fejle. O lol. Aha, to tak miało być chyba. Uciekłem mu? Oj. Ciśnij, ciśnij. Uciekaj.
I gotta get out of here.
Próbuję. Shit, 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 shit. Ej, dednę. Dednę? Obym nie dednął. Wspinaj się. Lol, oni mają samoloty. Fuck, dostałem. Muszę znaleźć. Aha, no, trzeba ich znaleźć, no.
Please let them be alive.
Ciśnij! Co mam robić? Co mam robić? Spać. Żyję, żyję. Wyciąg nóż.